Cześć. W sobotę 3 stycznia odbywa się dzień, czy tam święto Porteru Bałtyckiego. U nas bardziej święto, gdzie indziej bardziej dzień to nazywają. W każdym razie to będzie teraz 18 stycznia 2025, czyli teraz. Macie święto, mamy wszyscy <laughs> Porteru Bałtyckiego i taki postanowiłem teraz spróbować. Mianowicie będzie to Pinta Portermass, imperialny bałtycki porter, imperialny, czyli jeszcze mocniejszy niż zwykły porter. Ogólnie polecam pochodzić po sklepikach, jakoś zrobiło się chłodniej, to teraz troszkę tych porterów jest więcej. Tutaj mam ustawione dla przykładu porter bałtycki szreniawy, Komes porter bałtycki, który był niedawno, tutaj też wrzucałem film z Amburaną tego Komesa. Tutaj mam z Amburaną od Pinty imperialny, czyli powinien być niby ciut mocniejszy. Nie wiem, czy jest tak rzeczywiście. W przypadku tego rzeczywiście tak jest. Tutaj mam Bourbon Oak Porter. Komes w ogóle bardzo dużo wypuścił tych porterów bałtyckich z różnymi dodatkami, z tą składkami dębu, trzymany w różnych beczkach. Bardzo polecam. Żywiec Porter zwykły, jak ktoś by tam bałtyckiego nie mógł trafić, to ten żywiec Porter też jest bardzo dobry i jest bardzo dostępny, bo go zazwyczaj we wszystkich sklepach dostaniecie, a przy okazji tej pinty Portermass tak wypuścili razem, w ogóle tam były trzy piwka, te trzecie, nie pamiętam co to było, już wypiłem, ale jest jeszcze na przykład Risk Factor, imperialny stout z kolei z kokosem i kawą, też jest na pewno ciekawy, ale teraz skupię się na tym, czego wziąłem troszkę więcej <laughs> z racji święta i pozwolę sobie otworzyć Portermass, Pinta, imperialny bałtycki porter Amburana. Delikatnie. Porter, czyli piwko, nazwa wzięta od ludzi, którzy roznosili towar ze statków, bo oni pili to piwko. Piwko, które było zrobione jak były drogie słody, więc piwa dostawały więcej chmielu, mniej słodu. To jest dolna fermentacja, mieszanka chyba jasnych, ciemnych słodów. Wygląda tak. <laughs> Bardzo ciemne, fajna, gęsta piana, ale jest aromatycznie niesamowite. Ciut się przebija alkoholowość. Jestem ciekaw, jakby to było, jak się ułoży.
To pyszne, deserowe piwko. Jest słodziutkie. Na pewno dużo słodsze od innych. <laughs> Jest wyczuwalne to drewno z amburany. Delikatnie. Ale jakbym <clears throat> nie wiedział, to nie wiem, czy bym wyczuł, albo bym się zastanawiał, co to w ogóle jest. Może potrzebuję poleżeć i się ułożyć, ale tak ogólnie tą paloność czuć. Dla mnie jest wspaniałe. Jakbym nawet miał nie doszukiwać się tutaj nie wiadomo jakich innych rzeczy. Jest fajne i jest niedrogie, jak na takie piwa, więc serdecznie polecam. Pinta Portermass. Miałem tyle rzeczy, pomysłów, co mówić, a zacząłem pić. Po prostu mi smakuje i nie wiem, co mówić. Lekko wanilia się wybija. <clears throat> O, przy okazji wam powiem, że dostałem takie coś od kosmatego dziada z kanału 8biters. Miał konkurs na nazwę serii. Rzuciłem nazwę Dziadowska Niedziela. Najbardziej mu się spodobało. No i dostałem oto takiego Game & Watcha, którego nie wiem, może wrzucę przebitkę czy kawałek filmiku, jak to rozpakowuję. Taki prawdziwy unboxing, a nie otworzony wcześniej, otwierany drugi raz. Może będzie lecieć małe w tle, jak teraz mówię, albo przerwę, zobaczę, jak mi się to będzie chciał zrobić. W każdym razie bardzo dziękuję. Przy okazji polecam sobie wejście, jak interesują Was klimaty bardzo retro, Pegasusy, takie sprawy, 8 bitów. Tymczasem polecam Wam sobota, święto Porteru Bałtyckiego, wspaniałe piwko, imperialny to jeszcze jest wspanialsze. Ciekawe, czy to przypadek, ale w poniedziałek jest Blue Monday. Chyba to jest kwestia tego święta Porteru Bałtyckiego, że jak za dużo się poportuje, <laughs> to można do poniedziałku być smutnym. <clears throat> A porterów dużo. Komes, o tutaj Kormoran, Pinta właśnie, Szreniawa. Myślę, że dacie sobie radę znaleźć, jeśli macie ochotę na takie piwo, coś dla siebie, bo jest tego dużo, z dużą liczbą dodatków, czy ilością dodatków, bo nie wiem, ile tego jest, ale co browar, co warka, to wymyślają coś innego. W każdym razie wasze zdrówko pod te święto Pijcie, delektujcie się, bo naprawdę fajne rzeczy z tych porterów wychodzą. Czekolady, wanilie, wiśnie, śliwki, paloność, drewno, zależy w czym trzymane, no jest tego masa. A jak macie jakieś ułożone, bo takie piwko warto sobie kupić, poleżakować pół roku, rok, dwa i potem wypić. Jak się alkohol ułoży, osadzą się tam różne rzeczy, to piwo smakuje inaczej. Można sobie jedno wypić teraz, jak macie jakąś pamięć smaku, wypić za pół roku drugą butelkę, jak sobie zostawiliście. Polecam. Wasze zdrowie. No to jest świetne. Tak sobie będę teraz pił. Po prostu. O, może teraz będzie się odpakowywało. Zdrówko.